Najnowszy sondaż, PiS na czele, Konfederacja poza Sejmem. Sondaż, PiS na czele, dalej K O i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. P S L i Konfederacja poza Sejmem. W najnowszym, czerwcowym sondażu Kantar Public dwadzieścia dziewięć procent osób deklarujących gotowość udziału w wyborach oddałoby głos na PiS. K O zyskałaby dwadzieścia trzy procent poparcia, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, dziesięć procent, a Lewica osiem procent. Poniżej progu wyborczego znalazłyby się Konfederacja oraz P S L, z wynikiem cztery procent głosów. Kantar Public zapytał respondentów, czy wzięliby udział w wyborach do Sejmu, gdyby odbyły się one w najbliższą niedzielę. Twierdząco odpowiedziało sześćdziesiąt osiem procent. Zdecydowanie tak trzydzieści procent. Raczej tak trzydzieści osiem procent, a przecząco dziewiętnaście procent. Zdecydowanie nie siedem procent. Raczej nie dwanaście procent. Zawahało się trzynaście procent pytanych. Wybrali odpowiedź, nie wiem, trudno powiedzieć. Wśród Polaków, którzy zadeklarowali gotowość wzięcia udziału w wyborach, największe poparcie uzyskało ponownie Prawo i Sprawiedliwość razem z Solidarną Polską i Republikanami, osiągając wynik na poziomie dwadzieścia dziewięć procent. Drugie miejsce należy do Koalicji Obywatelskiej, na którą oddałoby głos dwadzieścia trzy procent respondentów. Kolejną miejsce zajął Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, na który zagłosowałoby dziesięć procent wyborców. Czwarte miejsce zajęła Lewica, z osiem procent poparciem. Konfederacja i P S L poza Sejmem. Do Sejmu nie dostałyby się Konfederacja oraz P S L Koalicja Polska, osiągając poparcie wyborcze na poziomie cztery procent, czyli poniżej progu wyborczego. Najgorszy wynik osiągnęłyby partie Kukiz piętnaście, dwa procent głosów, Porozumienie Jarosława Gowina z jeden procent poparciem i Agrounia, mniej niż jeden procent głosów. W porównaniu do maja odnotowano wzrost poparcia ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt o jeden punktów procent oraz P S L Koalicji Polskiej także o jeden punktów procent. Natomiast o jeden punktów procent zmalało poparcie dla Koalicji Obywatelskiej, Kukiz piętnaście, Porozumienia oraz Agrounii. W przypadku Prawa i Sprawiedliwości, Lewicy oraz Konfederacji nie odnotowano zmian. Spośród ogółu osób, które zapowiedziały zamiar głosowania, dziewiętnaście procent nie potrafiło zdecydować, na kogo oddałoby głos. Badanie przeprowadzono w dniach trzeciego do ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na reprezentatywnej próbie dziewięćset osiemdziesiąt jeden pełnoletnich mieszkańców Polski.